Cześć, tu Grzesiek Szybieniecki, a to kolejny odcinek P L K w liczbach, który przygotowuję dla Was razem z Jackiem Mazurkiem. Dzisiejszy materiał to ranking najlepszych polskich rotacji. Off-season trwa, natomiast lista polskich wolnych agentów już się tak bardzo skurczyła, że tak naprawdę możemy powoli oceniać, kto najlepiej na tym wszystkim wyszedł, kto zrobił najlepsze zakupy, kto ma najlepszą polską rotację w całej P L K. Ostatni znaczący podpis to moim zdaniem Łukasz Kolenda w Arce Gdynia. Już chyba na rynku nie ma takich zawodników, którzy by jakoś mocno ten krajobraz zmienili. W naszym rankingu będzie pięć zespołów, pięć polskich rotacji uszeregowanych od najsłabszej do najsilniejszej, więc na koniec poznacie, kto naszym zdaniem jest tą drużyną, która ma najmocniejszy zestaw Polaków. Zanim jednak sam ranking, to wielka prośba o łapki w górę, komentarze i subskrypcje. Bardzo o to Was prosimy. Jeśli chcielibyście wesprzeć nasz kanał, to w opisie znajdziecie link do postawienia nam wirtualnej kawy. Za wszelkie wpłaty bardzo Wam dziękujemy. Na piątym miejscu mam Śląsk Wrocław. Śląsk Wrocław, który stracił Łukasza Kolendę i Jakuba Nizioła, ale za to zakontraktował Adriana Boguckiego, Marcela Ponitkę i Błażeja Kulikowskiego. Oprócz tego w Śląsku dalej jeszcze grać będzie Daniel Gołębiowski, co sprawia, że ta czwórka będzie tworzyła taką żelazną polską rotację w tym klubie. Adrian Bogucki, Daniel Gołębiowski to są zawodnicy na duże minuty, nie mam co do tego wątpliwości. Podobnie jest pewnie z Marcelem Ponitką, który, któremu trzeba będzie dopasować jakąś rolę, ale wątpię, by on grał mniej niż dwadzieścia minut w każdym spotkaniu. I Błażej Kulikowski to jest pewnie swego rodzaju inwestycja, zawodnik, który tak naprawdę ma za sobą jeden pełny sezon w Ekstraklasie. Pełny to znaczy, gdzie występował regularnie w M K S-ie Dąbrowa Górnicza i Śląsk, podpisując go na trzy lata, chce sprawdzić, gdzie on może tak naprawdę zajść. Zawodnicy z pogranicza reprezentacji Polski, tak bym nazwał tę trójkę: Gołębiowski, Bogucki i Marcel Ponitka. Gdyby nie inne układy gwiazd, gdyby nie inne konstelacje na niebie, to być może Marcel Ponitka dalej grałby w reprezentacji Polski. Gdyby na pozycjach dwa trzy nie było tak, nie byłoby w kadrze tak bardzo bogato, to być może Daniel Gołębiowski miałby okazję zadebiutować tego lata w reprezentacji Polski. No i Adrian Bogucki, gdyby nie jego miłość do koszykówki trzy na trzy, to być może także tego lata grałby w reprezentacji pięć na pięć. Mocna, naprawdę mocna kadra, ale nie tak mocna jak rok temu, mam wrażenie, bo jednak Jakub Nizioł czy Łukasz Kolenda tych zawodników traktowałem jako najwyższy stopień, jeśli chodzi o polskich zawodników w P L K. Tutaj być może Daniel Gołębiowski jest zawodnikiem, który aspiruje do tego najwyższego stopnia, ale jeszcze na nim nie jest, przynajmniej w mojej ocenie. Na czwartym miejscu mam Anwil Włocławek. Anwil Włocławek, który uratował trochę tę polską rotację na koniec yy, tego zbierania Polaków z rynku transferowego, jakkolwiek by to źle nie brzmiało. Podpis Michała Michalaka jest znaczący. Podpis Michała to zdecydowane wzmocnienie polskiej rotacji i siły ofensywnej Anwilu Włocławek. Jak sam Bronisław Wawrzyńczuk stwierdził na oficjalnej stronie klubowej, Michał Michalak i Luke Petrasek to być może nawet najlepszy duet polskich zawodników w P L K. Kto wie, natomiast ofensywnie rzeczywiście są tutaj argumenty, by twierdzić, że rzeczywiście tak jest. Oprócz Michalaka i Petraska w tym klubie będą jeszcze Krzysztof Sulima, Karol Gruszewski, Kamil Łączyński i Bartosz Łazarski, który jednak wątpię, że będzie grał w Ekstraklasie. Niemniej jednak pięciu zawodników gotowych do tego, aby wybiec na parkiet. Raczej weterani, tacy jak Łączyński, Gruszewski czy Sulima, jednak zawodnicy, którzy cały czas jakąś wartość mogą wnosić. Michalak i Petrasek są koniem napędowym, czy taką maszyną, która napędzi tę polską rotację Anwilu Włocławek i to właśnie dzięki, ty, dzięki posiadaniu tych dwóch zawodników Anwil w ogóle w tym rankingu się znajduje. Czwarte miejsce Anwil Włocławek. Na trzecim miejscu mam Kinga Szczecin i oczywiście można tutaj powiedzieć, że przecież jeszcze ten zestaw nie jest do końca skompletowany, że nie jest jasna sytuacja Filipa Matczaka czy Kacpra Borowskiego, którzy raczej już w Szczecinie grać nie będą chcieli i teraz jest kwestia, jak to wszystko z nimi poustalać, żeby oni mogli odejść albo nie. Zobaczymy, jak to się wszystko rozłoży. Niemniej jednak zespół, który posiada w składzie Andy'ego Mazurczaka, najlepszego zawodnika dwóch ostatnich sezonów w P L K, mimo że Victor Sanders wygrał M V P sezonu regularnego, to jednak Andy Mazurczak na koniec, na tej gali dostał nagrodę za najlepszego zawodnika całych rozgrywek, całego sezonu, więc myślę, że możemy traktować Mazurczaka jako M V P dwóch ostatnich lat. No to sama jego wartość, samo to, że King posiada takiego zawodnika w swoim składzie, sprawia, że on w top trzy musi się znaleźć, jeśli chodzi o polską rotację. Do tego Przemysław Żołnierewicz, czyli dwóch, on i Mazurczak, dwóch reprezentantów Polski, dwóch zawodników, którzy znaleźli się w wąskiej dwunastce, która pojechała do Walencji walczyć o Igrzyska Olimpijskie. Dwóch zawodników, na których postawił Igor Milicić i to też myślę, że trochę o tym wszystkim mówi. Do tego Szymon Wójcik, jednak gracz, który się nie sprawdził w poprzednim sezonie w Czarny Słupsk, ale gracz, który dysponuje naprawdę sporym potencjałem i koszykarskim, i atletycznym, i jestem bardzo ciekawy, jak jego praca z trenerem Miłoszewskim się zakończy i co z tego wszystkiego wyniknie. Dodatkowo w Szczecinie będziemy jeszcze mieli okazję oglądać ponownie Mateusza Kostrzewskiego, który jeszcze nie został ogłoszony przez klub, natomiast jak donosi Karol Wasiek, nastąpi to w najbliższym, najbliższych dniach, tak to, tak to nazwijmy. Trójk, czwórka Kostrzewski, Wójcik, Żołnierewicz i Mazurczak to jest naprawdę bardzo dobry polski zestaw. Jeśli jeszcze on zostanie uzupełniony o jednego zawodnika, który będzie mógł grać chociaż te dziesięć minut, no to wydaje mi się, że King będzie mógł być zadowolony i jak to lato dla niego przebiegło pod kątem budowania polskiej rotacji. Na drugim miejscu mam Arkę Gdynia. To chyba trochę zaskoczenie, trochę sensacja. Zespół, który walczył o utrzymanie w poprzednim sezonie, zespół, który miał być taką, taką, takim przystanią dla polskich młodych zawodników, projektem, miejscem, gdzie oni będą się rozwijać. Teraz wydał naprawdę bardzo duże pieniądze na polską rotację i y, można być naprawdę pod wrażeniem niektórych kontraktów, jakie przeprowadził klub z Gdyni i zawodników, których namówił do gry w Arce trener Gronek, zarówno jak i nowy prezes Bartłomiej Wołoszyn. W Gdyni będziemy mieli okazję oglądać takich zawodników jak Daniel Szymkiewicz, jak Łukasz Kolenda, Joel Ćwik, Grzegorz Kamiński, Jakub Garbacz, Jakub Szumert i Adam Hrycaniuk. To jest naprawdę bardzo mocny skład. Skład, w którym mamy potencjalnych reprezentantów Polski w postaci Łukasza Kolendy, w postaci Grzegorza Kamińskiego i Jakuba Garbacza. Z zawodników z okolic reprezentacji, no bo i Kolenda, i Garbacz przecież w poprzednich latach grali w tej ścisłej dwunastej i pewnie gdyby trochę inne sezony mieli ze sobą, trochę inne przygody z kontuzjami, to kto wie, czy oni dalej w tej kadrze by nie grali. Dodatkowo perspektywiczny Szumert, perspektywiczny Ćwik. Naprawdę yy, pomocny, tak to nazwijmy, Szymkiewicz, który sprawdził się u trenera Gronka w poprzednim sezonie, no i podkoszowa opoka w postaci Adama Hrycaniuka. To jest bardzo mocny polski skład. Naszym zdaniem, moim zdaniem, to jest drugi najlepszy polski skład w całej P L K. Dużo jakości, dużo wytrzymałości, dużo potencjału też ofensywnego, trochę też atletycznego. Naprawdę wygląda to bardzo ciekawie w Gdyni. Jeśli do tego miksu rzeczywiście dwójka pozostałych zawodników zagranicznych, którzy, ma, którzy mają dołączyć do Arki, będzie pokroju Jabrila Durhama, czy z tej półki co Jabril Durham, to Arka będzie mogła bardzo poważnie myśleć o miejscu w playoffach, bo ta rotacja polska zdecydowanie ten zespół predysponuje do tego, by grali o ósemkę. No i najlepsza polska rotacja w całej P L K to Trefl Sopot. Zespół, który praktycznie tego lata nic w sprawie tej polskiej rotacji nie zrobił, nic oprócz podpisania ostatnio Bartosza Jankowskiego jako gracza uzupełniającego trochę tę polską rotację i te minuty. Jakub Schenk, właśnie Bartosz Jankowski, Jarosław Zyskowski, Jeffrey Grossell i Mikołaj Witliński. To jest naprawdę potężna i bardzo mocna polska rotacja. Jeffrey Grossell być może jest jednym z najlepszych środkowych w całej lidze, może nawet najlepszym środkowym w naszej lidze. Mikołaj Witliński jako defensywny środkowy sprawdza się od wielu lat na poziomie P L K. Jarosław Zyskowski bywał nawet przecież M V P ligi. Jest zawodnikiem, który ofensywnie jest w stanie dawać niesamowicie wiele swojej drużyny. Absolutna najwyższa półka, jeśli chodzi o polskich graczy w naszej rodzimej P L K. Dodatkowo Jakub Schenk, który przecież jest dopiero co po wywalczeniu, zdobyciu M V P finału w poprzednim sezonie, a więc naprawdę gracze, którzy są w swoim prime, są w swoim najlepszym czasie dla koszykarzy, zawodnicy, którzy mają za sobą już spore osiągnięcia, spore doświadczenie, uzupełnieni Bartoszem Jankowskim, który może być zadaniowcem do rzucania za trzy punkty, do defensywy, to naprawdę ma ręce i nogi, to ma sens. To jest jedna z najmocniejszych, pewnie też najdroższych rotacji w całej P L K i to Trefl w naszym rankingu ląduje na, numer, na miejscu numer jeden. Koniecznie dajcie znać, jak wy byście uszeregowali najmocniejsze polskie rotacje w P L K. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia następnym razem.